Siemano, tutaj Riffy z tej strony. Mam powtórkę od gracza Sonor 96. Na czołku tutaj taka nazwa dla mnie, no ciężko wymówić. Royce. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, jak coś, możecie mi poprawić w komentarzu. I puszczam. Tylko wiem, same szósteczki. Na co trzeba uważać? Na czołg KW2. Ale ten czołg, jak dobrze wiemy, ma fajny pancerz, działo fajnie ładuje. Niektórzy potrafią tym czymś wyciągnąć bitewkę. Nie mam pojęcia jak, naprawdę. Ale losowanie jest fajne. Nie wiadomo, o co w ogóle chodzi. Potem KW2 wyzywa. Polaka można zjeść. Tylko jak musi kolega dobrze wycelować. Raz. Polak długo ładuje, jak dobrze pamiętam, nie wiem, 8. Z kawałkiem. Ech. Został zjedzony. No właśnie, KW2. Kolega tak dostał, że szok. Tutaj magazynek jest słaby na wymianę. Tylko jak lepiej tak od tyłu, pyk, pyk i odjechać. Żeby taka wymiana, no to tak sobie. Na KW1S też trzeba uważać. Nas ma na dwa hity, jak to się losuje. Ale kolega nie ogarnia, no to jest +1. O, podpałka. KW2 przegrywa. No właśnie.
Kolega teraz powinien już uciekać chyba, co? Nie mocno dostał, ale no troszeczkę bolało. Powinien się szybciej te naprawić, ale widać, że kolega gra na totyku? Oj, oj, oj. No prawie. Był na hita kolega. Oj, oj, jakie szczęście. Ja bym tak nie stał. Bo w końcu przebije. No właśnie. No tutaj kolega troszeczkę zaszalał. No tutaj troszeczkę kolega zaszalał. Ale widać, że AT8 wciągnie tą pitewkę. Chyba. O, ale źle zrobi tamten kolega. Oj, oj, oj. +1 dla niego. Czemu? Bo jakby pojechał, to by miał bicie ta pesetka, nie? Ale widać, że nie miał szans w ogóle tamten. Gratulacje za meczkę. Fajna pitewka, ale końcówkę kolega troszeczkę zjebał. Czemu? Jakbym szczelił, to KW2 bym się schował, bo KW2 nie patrzało. Kolega miał czas, żeby uciec. Ta drużyna by rozwaliła te KW2, dopiero bym wychylił się na tamtego. To by przeżył. Ale bitewka jest dobra. Czasami lepiej się poświęcić, niż grać dalej, nie? Dlatego bitewka WoW. Do zobaczenia. Komentarz, supik, łapeczka. Dziękuję. Do zobaczenia. Elo.